Cześć, Natalia Knap z tej strony, Houseplant Life Lessons, lekcja 6. If you're feeling down, open the shades and let in the light. Co oznacza, jeśli czujesz się przygnębiony lub jest ci źle, otwórz rolety do góry i wpuść światło. Rośliny lubią światło. Jedne mniej, drugie bardziej. Natomiast te osoby, które mają rośliny domowe przez cały rok, zwłaszcza w warunkach polskich, wiemy dobrze o tym, że czasami w warunkach zimowych specjalnie większość naszych przyjaciół wystawiamy bliżej, przystawiamy bliżej okna. Dlaczego? Dlatego, że światła zimą jest nieco mniej. Rośliny, żeby wzrastać, potrzebują minimum światła, nie zawsze bezpośredniego, bo czasami byłoby to dla niektórych z nich za dużo, ale go potrzebują. Bez światła roślina z dużym prawdopodobieństwem zginie lub nie będzie rozkwitała wspaniałością siebie. Podobnie jest z nami. Kiedy jest nam źle, smutno, mamy tak zwanego doła, zjazd, jakkolwiek to nie nazwiemy, dobrze by było, byśmy coś zrobili w kierunku tego, by wpuścić do naszego życia więcej światła. I teraz jest to metafora tego, co sprawia, że rozkwitasz wspaniałością siebie. Dla jednej osoby będzie to spotkanie z drugą osobą, dla innej osoby będzie to spacer, jeszcze dla innej osoby będzie to sport, jeszcze dla innej osoby będzie to malowanie i jeszcze dla innej cokolwiek innego. To nie jest ważne, po co sięgniesz. Ważne, żeby to zadziałało. I to jest coś, co ja tłumaczę ludziom wszelakim, z którymi pracuję, bez względu na to, czy ich stan jest stanem bardzo obniżonego nastroju, czy też nie. Czy nam się to podoba, czy nie, musimy wziąć odpowiedzialność za swój nastrój i odpowiedzialność za to, co tutaj w nas jest w środku. Ponieważ nawet jeśli przychodzisz do mnie na konsultację i przychodzisz do mnie jako do psychologa, ja Ci jedynie mogę dać narzędzia. My możemy stworzyć listę rzeczy, które sprawią, że będzie Ci lepiej w sytuacji, kiedy dobrze Ci nie jest. Natomiast to, czy po to sięgniesz, czy nie, nie zależy ode mnie, zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. Więc o ile rośliny mają trochę mniej wyboru, jak je źle ustawimy, to po prostu są w złym miejscu i nie będą miały szansy rozkwitać wspaniałością siebie. O tyle my mamy rączki, mamy nóżki, jesteśmy w stanie zrobić bardzo wiele rzeczy, które sprawią, że światła w naszym życiu będzie więcej. Po to, żeby poprawić sobie nastrój, poczuć się lepiej i wziąć odpowiedzialność za to, co mamy tutaj w środku. Po co? Po to, żeby wiedzieć, Następnym razem i następnym razem i następnym razem, a te następne razy będą na pewno, bo ja wciąż mam momenty, kiedy jest mi smutno, źle, czy czuję się przygnębiona, ale ja dziś sobie z tym radzę bardzo dobrze, bo mam swoje sposoby na wpuszczenie światła do mojego życia. Tak, mi też się czasem tego nie chce i mi też się czasem nie chce pójść na spacer, ale to robię, dlatego że jestem dla siebie ważna. Cześć!